Cześć, siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Jest to nowy kanał poświęcony akwarystyce. W sumie to stawiam pierwsze kroki w akwarystyce, gdyż założyłem to akwarium jakieś 2 miesiące temu. Wcześniej miałem akwaria, kilka nawet, nawet bardzo duże, ale bez większych sukcesów. W sumie to było dawno temu, jak byłem gówniarzem. Nie było mnie stać po prostu na wiele różnych rzeczy. W tej chwili postanowiłem się troszeczkę zająć tym bardziej na poważnie. Stać mnie po prostu na kilo cukru raz na tydzień i 10 deko drożdży. Może na początek kilka ogólnych takich informacji. Więc jest to akwarium 70 litrów. Pod żwirek o granulacji od jednego, w sumie w większości to jest 1 mm. Tam dużo też jest drobniejszych i większych kamyczków. Pod tym żwirkiem jest substrat, zwykły substrat Tropicala. Stosuję też CO2 z butli z cukrem i drożdżami. Do tego kostka lipowa, jak widać, wykonana własnoręcznie. Dosyć dobrze to rozpyla. Na ten temat może kiedyś zrobię osobny komentarz. Rośliny widać na filmiku bujają się dobrze, chociaż nie było się bez problemów na początku. Zaczęły mi się pojawiać glony, te rośliny nie wystartowały od początku. Oczywiście błąd początkującego. Zanim te rośliny się zdążyły ukorzenić, ja już je po prostu podcinałem, przycinałem, korygowałem. Po prostu wszystko szybko, dużo zmian. Niepotrzebnie. Najlepiej nie grzebać nic w akwarium. Dlatego też właśnie założyłem też ten kanał, żeby uczyć się również, słuchać opinii ludzi, którzy będą oglądać. Dużo nauczyłem się też z podobnych kanałów, takiego gościa jak Mokre Łapska czy Bilet. Naprawdę dzięki nim chociażby i ta butla z bimbrem.
Nigdy wcześniej nie stosowałem tego, nawet nie miałem pojęcia, co to jest. Nawozów w zasadzie stosuję tylko podstawowy jakiś tam żelazo, potas, ogólny nawóz do roślin. Nie bawię się w jakieś mikro, makroelementy, po prostu czarna magia to jest dla mnie. Póki co rośliny rosną, nie będę się zagłębiał w szczegóły. Akwarium z tej chwili przed przycinką. Jeszcze z tydzień tak poczekam, aż ten hemiantus trochę podrośnie, bo chciałbym tutaj zmienić tą lewą stronę, wywalić te trawy i te krypty. Nie wiem, co jeszcze będzie z tym mikrozorium tam w tle. Tam jest też anubias, którego nawet nie widać, ale prawdopodobnie też wyrzucę. Na tył dam tą repens i później będzie rotala, hemiantus i pewnie heniek mały, ale nie mam pojęcia jeszcze, co z tym zrobię. Dam wam znać w kolejnych filmikach. Wodę podmieniam średnio raz na 2 tygodnie, wtedy podlewam też nawóz. Światło jest tutaj około 1 W na litr, to są dwie świetlówki te piątki, które w sumie sam dołożyłem do tej pokrywy, bo wcześniej było oryginalnie jakaś listwa tam LEDowa. Oczywiście to, co oni montują fabrycznie, to jest po prostu shit. Rybki, jak widać, mają się dobrze. Póki co jeszcze choroby żadnej nie miałem. Myślę też o jakimś większym akwarium, ale to jest projekt na może przyszły rok. Zobaczymy, jak to wszystko się będzie rozwijać. Jeśli Wam się podoba akwarium, napiszcie w komentarzach. Może jakieś sugestie. Może coś byście zmienili. Na razie zamierzam po prostu ciągnąć to, co jest, bo akwarium dopiero jest urządzone. 2 miesiące to jest praktycznie nic. Te rośliny wszystkie zdążyły się praktycznie ukorzenić, może dopiero. Ewentualnie tą kabombę wyrzucę, bo widzę, że zaczyna mi żółknąć. I cały tył obsadzę tą Ludwigią właśnie repens. Ona by mi fajnie tło zrobiła. Ale to wszystko na spokojnie. I to wszystko chyba na początek. Nic więcej, co tu można powiedzieć. Jeśli macie jakieś opinie, nie wahajcie się. Złe, dobre, jakieś sugestie, może coś pomożecie. Tymczasem do usłyszenia. Do następnego razu. Siemanko.